Pod wpływem czasu czuję się normalnie. Pod wpływem czasu. Cześć, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zmieniliśmy trochę kanał. No Kacper, miałeś tego nie włączać. I znowu będziemy nagrywali Batmana z Kacprem. Zostawcie bardzo dużo łapek w górę i subika z dzwoneczkiem, bo to jest kanał na moim telefonie, ale mam jeszcze mój drugi kanał na telefonie oczywiście mojej mamy, na którym jest dzisiaj film, był wczoraj. No wiecie, i możecie wbijać na ten i tamten kanał. Oczywiście ja mam ksywkę Kolec na YouTubie, więc Kacper, a dzisiaj do mnie mówisz Kolec, jak nagrywamy filmy, okej? K O L E C. Okej, jak wiecie, ja jestem Kolec, znaczy Nikodem, nagrywam dzisiaj z Kacprem. To będzie tak, jak ja mam dwa kanały. Ten, co nagrywam u mojej mamy, no i ten. Tu będą rzadziej się pojawiały filmy. I dobra, Kacper, zaczynaj, bo na tamtym telefonie, na telefonie mojej mamy, czyli na moim drugim kanale, jest pierwszy film z właśnie Batmana, a to jest drugi. Więc dobra, zaczynamy. Ja tu w moich pomarańczowych oksach. I lecimy.
Oczywiście.
Jak widzisz, trzeci z tego Batmana odcinek, no bo tamten odcinek był na kanale mojej mamy, czyli na moim drugim kanale, a to jest na tym. I oczywiście wbijajcie na moją nutę, która już będzie za chwilę. Pod wpływem czasu czuję się normalnie. Pod wpływem czasu. Ja wam tu trochę przybliżę. O, żebyście widzieli cały ekran. I lecimy.
Dobra.
Znowu ich batringiem, pyk, pyk.
Będą takie bossy, tak pojedynczo odcinki może?
O nie, tego nie zniszczymy.
Dobra. I budujemy.
Dobra, Kacper, ja buduję tamto.
Dobra.
Dobra, rozwalamy tych typów. Dawaj. No Kacper, wskocz na to! Dobrze, no i teraz. Kacper, broń mnie.
One będą się tu rozpiły.
Ja będę
To jest oczywiście Lego Batman.
No.
Dobra, pyk. Tu jeszcze batringiem w tamte rzeczy. Jak wiecie, Batman rzuca takim frisbee, czyli batringiem. Dobra, Kacper, buduję ci twój status, którym twoimi rzeczami, ze twoim strojem. Kacper, ubieraj. Dobra, tu jest jakiś typ, który wychodzi z okna i mówi: nie, to nie ty. Nie, stary, to nie ja, spokojnie. Nie jesteś moim starym, to nie mój czas.
Dobra, teraz na 3, 4 będziemy to robić.
Mhm.
Tylko poczekaj, bo muszę wejść.
Dobra, niszczę je batringiem tych gości.
Dobra.
3, 4. Nie, Kacper, jeszcze raz.
Nie.
3, 4. O, dobra.
O, dobra.
Musimy po kolei, najpierw ty, później ja.
No.
Tamten odcinek, tamten odcinek z Batmana na moim drugim kanale, bo to jest mój telefon, a tamten to był telefon mojej mamy.
Idziemy do bałwana. Zbuduję. No, zbuduj sobie.
No to tam był z Clayface'em odcinek na moim drugim kanale, a to jest z jakimś...
Z Freezem chyba.
No tak, ale z Clayface'em mi się bardziej podobał.
No.
Z Clayface'em był lepszy.
Mi też.
No bo tam był samochodzik, którym jeździliśmy.
Zbuduj mi most.
Dobra.
No. Zbuduj mi most lepiej.
A, bo tu jeszcze jedna część została, no.
Dzięki.
Teraz co się tu, Kacper, robiło? A, batringiem. Pyk.
To ja w drugie.
Okej.
I budujemy schody.
I tu I tu teraz budujemy schody. Pyk.
Dobra, jest. To może... No dobra.
No i lecimy, odkręcamy to. My tamto na moim drugim kanale zrobiliśmy na speedrunie tą pierwszą część Batmana z Clayface'em.
No.
Co jest? Zaciąłem się. No co jest? Zaciąłem się! No dobra. Ja to wolę jednak przelecieć moim driftem.
Oh boy.
Nie no, no Kacper, bo mnie tutaj biją, a ja się tu ślizgam. Co my robimy? Co my tutaj robimy?
I oczywiście to jest odbicie lustrzane. Jak widzicie. U nas to nie jest lustrzane, ale w telefonie jest lustrzane. Ja ci już tu buduję, wejdź sobie.
Dobra, wchodzę.
Dobra, ale tam nic ciekawego nie ma.
Dobra.
Ale nie.
Znaczy srebrne te właśnie z Lego. Te srebrne, jak się to nazywa?
Ej, spadł sobie człowiek!
Te srebrne klocki są według mnie bardziej cenne niż te złote.
Ej, bo ja tu wchodzę.
No i git, wchodź.
Tylko będzie mi chyba.
Ja jestem oczywiście Batmanem. I se tu latam w kółeczko, i se tu latam, i se tu latam, bo se tu, tu, tu latam.
Bo takie mam stoję.
Dobra, ja śpiewam moją piosenkę starą. Pomarańcz, pomarańcz, robię sobie pomarańcz. Pomarańczowy Mustang obok mnie. Pomarańczowe mam w sercu, ej. Pomarańczowa klata, hejt, pomarańczowe serce, ej. Jadę se dziś do sklepu, dziś moim motorynką, tu, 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 tu. W sklepie mi się baba pyta, co chcesz, ja jej odpowiadam wszystko, tu, tu, tu. Już dalej nie wiem, jak szło pomarańczowe. Ale wbijajcie też na Obok mnie jest agent, ej, przebijamy mury, ej. Obok mnie jest agent, ej, przebijamy mury, hejt. Wbijajcie też Obok mnie jest agent. No i za chwilę na moją nową piosenkę Pod wpływem czasu. Pod wpływem czasu czuję się normalnie. Pod wpływem czasu.
Aha.
Ha, dobra. Bo ja to wcześniej wiesz, że przylatywałem.
No.
Dobra, teraz muszę na to poczekać. Co to przelecę. Hoj. Hoj. No jak?
Musisz chyba do samego końca tej bramki, co się przesuwa, musisz dojść.
Dobra, poczekajcie, bo ja to przed chwilą przeleciałem.
Albo po prostu sobie wejdę tu i już jesteśmy. Mogłem to zrobić.
A wiesz, że ty mi tego nie musiałeś budować? Patrz. Patrz. No bo to jest takie coś, patrz. Ja się tego mogę złapać.
Ja nie mogę, to dlaczego teraz nie zrobiłem?
Bo to jest dla ciebie.
No.
Bo ja sobie to mogę przelecieć, to jest dla ciebie, dobra. Poczekajcie, bo ja chcę zebrać wszystkie klocki.
Takie ciekawe.
Według mnie srebrne są bardziej cenne niż te złote.
No.
Nie chcę tu. Strzelę w ciebie batringiem, nie mogę.
Musisz tu. <laughs>
Dobra. Czemu nie mogę strzelić w ciebie frisbee Batmana?
Wtedy to znika.
Dobra, możesz, nie możesz się złapać, tyle.
Dobra.
Dobra, łap się. No i teraz w drugą.
No i git, spadaj. Teraz lecisz, robimy to na speedrunie, więc ci to zrobię.
Aha.
Aha, dobra, super.
I zaczynam tu. Super.
Jezus, ja przez ciebie spadłem, Kacpero. Przez ciebie tracimy klocki. Muszę to jeszcze raz zrobić, no nie no. Dobra, pyk. Daj, Kacper, bo to robimy na speed.
Aha.
Ha. Dobra, dawaj.
A, to się tu.
Kacper!
Ja sobie tracę sam.
A ja se tu jeżdżę na snowboardzie. No Kacper!
Dobra, dam ci.
Już myślałem, że to znowu zrobisz. No i pyk parkour, no i pyk parkour. No i pyk.
I pyk!
Dobra, ja tam... Ej, ja to chcę zrobić, no bo to jest mój kanał. No i giń. No i gincie. Oj. Przepraszam ciebie, Kacper. Dobra, zabici.
Ups. Przepraszam.
No dobra. Nie zamrażaj mnie, tylko lecimy. No musisz mnie dotknąć jeszcze raz. O, dobra. Ha, dobra. Dobra, lecę tu do ciebie. Dobra, ja się tu już chwytam. Ja tego nie mogę... Patrz! Patrz, jaki trik odkryłem. Ja sobie to mogę tak zrobić. No czekaj. Da się to tak zrobić. Dobra. Co jest? Ja ci tu teraz nie mogę pomóc. Ha, dobra, ja już wiem jak.
Dobra, tepnij mnie.
Nie, nie mogę tu ciebie tepnąć.
Możesz.
A, że tak.
No. Dobra, musimy razem.
No i git.
Aha, okej.
No i lecimy. No i teraz mamy bossa. To jest akurat dłuższe niż z Clayface'em.
Mr. Freeze się nazywa.
Dobra, dawaj, Kacper, nie...
I ma aż 600 duszek, to jak ten Clayface.
Dobra, giniesz.
Nie no, mnie też zamroził. Dobra! Dobra, jest scenka. Za chwilę go pokonamy.
Wentylatorek leci. I teraz budujemy.
Dobra, ja ciebie osłaniam. Pyk, pyk. Dobra, no to teraz ja buduję.
Dobra.
A dobra.
Nie, ja.
No to ja to robię.
Ej! No okej. A ja to opuszczam.
Dobra, ja zbieram pieniążki. A ja będę kolec, a ty, Kacper, będziesz minionek, okej?
O!
No to Kacper się dzisiaj nazywa minionek.
Dobra.
Dobra, zabito mnie. Dobra.
Nie, teraz mnie mrozi!
Nie, no i teraz mnie. Dobra, giń. Dobra, mnie znowu zamroził. Dobra, ty mu uciekłeś. Jest! Stracił dość dużo chyba serc.
I znowu.
O, tu masz teraz to.
No. Dobra, idę po te rzeczy.
A ja siebie będę osłaniał. I to będę robił.
Proszę, jedna paczka idzie. A drugą paczkę ja zbuduję, ok?
Nie, bo ja zdążę.
Nie, no.
Ja zbuduję, ale ty będziesz przepychał. Jest, ja buduję. No osłaniaj mnie!
Trzymasz?
No Jezus, no i... Dobra, dokończ to. Ja to już zaczynam przepychać. To jest jeden z moich już dłuższych odcinków. No i czemu wszyscy na mnie? Bo jestem co, Batmanem? I się aż tak wyróżniam, dobra. Zrobieni w bambola. Dawaj. To ja będę Dobra. To przepychamy razem. Dobra. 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 Idealnie w Clayface'a.
Ej, pomocy!
No już, przecież widzisz, że... Pyk, Clayface. Pyk. No i teraz pyk, no i teraz ty dostajesz.
Dobra, pokonany Clayface.
A trzeci odcinek będzie o czymś tam.
Na Już Nie, trzeci odcinek z Batmana będzie na moim kanale. Drugim. Na Zajcuku YouTube. Zapamiętacie, bo na tym kanale mam tylko dwa. Mam tylko dwa odcinki, a na tym drugim mam chyba 80. I ten drugi kanał, na którym nagrałem też dzisiaj filmy i przed chwilą film z Batmana, pierwszy z Clayface'em, to on się nazywa tak. Zajcuku YouTube. Zajcuku YouTube. Zajcuku YouTube, wbijajcie, a ja się z wami żegnam. Papatki!